Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z bardzo szybkim ciastem, z ciastem z truskawkami, bo mamy sezon truskawkowy. To musimy jak najwięcej wykorzystać z tego wspaniałego owoca. Wrzucę Wam tutaj na górę kilka propozycji z truskawkami. Ciasta, desery, próbujcie wszystko. Drożdżówki z truskawkami, kruszonko, to wszystko z truskawkami, co tylko mam na koncie, u siebie na kanale, wrzucę Wam. Także bierzcie, częstujcie się, próbujcie. A dzisiaj robimy bardzo szybkie ciasto, puszyste ciasto z truskawkami i kruszonką. Zapowiada się genialnie, bo to będzie szybkie ciasto, takie wiecie, do złapania kęsik i do kawki super. Także wiecie, szybciutko robimy. To nie ma co się zastanawiać, trzeba się brać do pracy. Oczywiście z tego miejsca serdecznie Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, które już mamy na kanale i oczywiście proszę o więcej. Jeżeli jesteście pierwszy raz, to tutaj na dole możecie zasubskrybować nasz kanał i będziecie cieszyć się z tego, co u nas się dzieje. Dobra, bierzemy się do pracy, bo to szybkie ciasto ma być, no to szkoda gadania. Idziemy. Ja już truskawki mam przygotowane, oczywiście jest o wiele więcej niż potrzeba, ale tak, na początek potrzebujemy 180 gramów masła, wszystko w temperaturze pokojowej, 3/4 szklanki drobnego cukru, skórka otarta z połowy pomarańczy, no ja mam troszeczkę mniej, 3 duże jajka. Co my będziemy jeszcze potrzebowali? 3 szklanki mąki, tutaj mam około 450 gramów, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczka sody, 1,5 szklanki kwaśnej śmietany. O, jeszcze śmietana mi się tu gdzieś schowała, tu mam, to musimy ją jeszcze wyciągnąć. No i 1/4 szklanki świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy oraz 500 gramów truskawek. To będzie całe ciasto i na kruszonkę będziemy potrzebowali mąkę, cukier, cukier waniliowy i masło. To wszystko będziemy ucierać, łączyć i ciasto gotowe. Łatwe, nie? Robimy. No to na początek wrzucam sobie do misy miksera masło. Tu już Wam mówiłem, że jest 180 gramów masła miękkiego, takiego wiecie, w temperaturze pokojowej. I do tego wrzucamy cukier, 3/4 szklanki. Ja nie mam takiego drobnego do cukru do wypieków, ale mógłby być. No i skórka z pomarańczy. Ja nie mam zbyt dużo, bo ja tam wolę jak tylko ją delikatnie czuć i będzie wystarczało. Dobra, wrzucam sobie to wszystko i teraz ucieramy do jasnej, puszystej masy. Ja sobie zakładam tą końcówkę do ucierania i działamy. Masło z cukrem i skórką mamy pięknie utartą i teraz wrzucamy jajko po jajku. Ja sobie oddzielę pojedynczo i wrzucamy po całym jajku jedno jajeczko i łączymy z masą.
I następne jajko. Po każdym dodaniu musimy ucierać, aż bardzo dokładnie się to wszystko połączy. I robimy dalej to samo. I ostatnie jajko. I możecie zauważyć, że ta masa już tak nam powoli jakby się waży. Ale to w ogóle się tym nie przejmujcie, bo tak ma być. <laughs> Robimy dalej. No i mamy to. Widzicie, jak ładnie nam się zważyło? Tak być powinno. Fajnie, nie? Teraz do tego dodajemy mąkę. Ja tu już sobie wrzuciłem proszek do pieczenia i sodę. I sobie to jeszcze przesieję prosto do miski. I teraz do tego dodajemy, fajnie już mąka jest napuszona, dodajemy kwaśną śmietanę, 1,5 szklanki i wlewamy do tego też nasz sok pomarańczowy. Teraz musimy to wymieszać taką silikonową szpatułką, tylko do połączenia składników. No to mieszamy, tak żeby nie za długo, aby się to wszystko fajnie nam połączyło. No i mamy to. Zobaczcie, jak pięknie to wszystko jest wymieszane. Teraz musimy wysmarować blaszkę do pieczenia. Mniej więcej o wymiarach 40 na 29. Ja sobie tym razem wezmę taką blaszkę. Jest odrobinę mniejsza. Mam nadzieję, że nie wyrośnie to zbyt mocno. Jednak zmiana. Przypomniałem sobie, że mam taką większą blaszkę. Ona ma 38 na 24, czyli będzie idealnie. Wysmarujemy ją masłem i wyłożymy papierem do pieczenia. Z masełka papier został, to można śmiało. No to na blaszkę możemy wyłożyć już nasze ciasto. No i teraz tylko wyrównać dokładnie na całą powierzchnię. No, dobra. Nie ma co tutaj się męczyć za bardzo. Jeszcze sobie pościągam z łyżki. Samo dobro. No i teraz na to wykładamy nasze truskawki. Ja to tak sobie myślę, że je troszkę powciskam. Takie mniejsze to o tak, około kilograma powinniśmy mieć, ale jak będzie więcej, to przecież w ogóle nie będzie przeszkadzało. Mniejsza, większa.
Wybrałem sobie takie same średniaki, to są truskawki od mojej mamy, z działeczki. To wiecie, idealne, świeżutkie, fajne. Dzięki mamo za truskaweczki. Zobacz, jak pięknie je wykorzystam do ciastka. A jutro ciastko spróbujemy. No i zobaczcie, jak dużo truskawek weszło. Tutaj jest na pewno ponad kilogram, ale powciskałem na maksa, żeby jak najwięcej weszło, to wiecie, później ciasto urośnie i gdzieś te truskawki znikną. Jeszcze sobie gdzieś tu dołożę. O, chyba wystarczy. Jeszcze jedną. Tyle dobroci, to już nie ma co kombinować. Niech będzie dużo. No i teraz robimy kruszonkę. W przepisie jest taka kruszonka, której ja nigdy takiej nie robiłem, dlatego muszę spróbować. Tutaj troszkę za słabo wyprostowałem. Do kruszonki mamy 90 g mąki, 50 g cukru, 8 g cukru waniliowego i 60 g masła roztopionego. O, tego nie robiłem. No to roztapiam masełko i łączymy w kruszonkę. Szczerze Wam powiem, takiej kruszonki nigdy nie robiłem. Taką, wiecie, robiłem sobie w palcach albo w Thermomixie często robiłem, a takiej z rozpuszczonym masłem nigdy nie robiłem. No to warto spróbować. A w międzyczasie włączcie sobie piekarnik, temperatura 170 stopni, grzałka góra-dół. O, masełko moje dochodzi. No, prawie rozpuszczone. Jeszcze chwilę zostawię na palniku, niech się całkiem roztopi. No i super. Masełko już jest rozpuszczone, piękne, mogę wlewać. I zobaczymy, co wyjdzie. Więcej ja wysypię niż zrobię. Ale zobaczcie, no fajna ta kruszonka wyszła. Nie wiedziałem, że tak można robić. Widzicie, całe życie człowiek się czegoś uczy. Ja w szczególności, bo jak wiecie, ja ani cukiernikiem, ani kucharzem nie jestem. Z zamiłowania to robię. I się cały czas czegoś fajnego uczę, bo mam takie fajne przepisy. Dobra, no to co? Teraz trzeba to wszystko posypać. O, paluszkami, a co? Ale fajna. Kruszonka to jest najlepsza rzecz pod słońcem. Ja uwielbiam zawsze robić chałkę z kruszonką. To już nieraz Wam zrzucałem, to też Wam wrzucę jeszcze na górę taką chałeczkę. Jejku, ona jest taka wspaniała. Ja po prostu tą chałkę to ja mógłbym jeść i jeść i jeść. Ale dobrze, że teraz są truskawki, to zawsze coś innego można sobie zrobić. I polecam Wam też z kruszonką To teraz tutaj Wam wrzucę, żebyście mieli od razu przy cieście. Na górę, o tutaj na górę, albo tutaj, zobaczymy, gdzie to wyskoczy. Truskawki, drożdżówki z truskawkami, z kruszonką. No coś wspaniałego, mówię Wam, naprawdę musicie zrobić sobie te drożdżówki, bo to jest coś wspaniałego, tak dobrego, że nie da się je opisać słowami. Dobra, wrzucam je teraz do piekarnika. Niech się to wszystko ładnie nam piecze. Ma się piec około 45 minut lub do suchego patyczka. No to wrzucamy, niech się piecze. No dobra, kochani, ciasto się za mną piecze. Ja biorę się za sprzątanie tego bajzlu, bo jest po prostu, no wiesz, zawsze po tych ciastach zawsze jest bajzel. Napiszcie mi, czy też u Was jest taki bałagan zawsze po robieniu ciasta, bo u mnie to jest coś niesamowitego. Skąd to się wszystko bierze? Może dlatego, że za dużo biorę tych przyborów albo nie wiem, no pojemników, trudno powiedzieć. Biorę się za sprzątanie, a ciasteczko niech się piecze. A, jeszcze Wam nie powiedziałem. Ten przepis jest oczywiście z bloga mojewypieki.com. Jak chcecie, to sobie wejdźcie. Ja na dole tutaj w opisie, jak zawsze, wrzucę Wam ten link do tego bloga. Oczywiście też na dole w opisie filmu znajdziecie wszystkie składniki potrzebne do tego ciasta, jakie zużyłem i jakie są potrzebne. Także wszystko macie pod ręką. Sprzątam. Kochani, jestem kolejnego dnia, bo już się ciemno zrobiło i nie chciałem Wam tego nagrywać. Ciasteczko jest gotowe. Zobaczcie, jakie piękne, fajne. Ono jest, przekrój ma dosyć ciekawy, bo ma tutaj dużo truskawek. Ja te truskawki, jak widzieliście, wpychałem, wpychałem, wpychałem. No i fajne jest, bo jest takie wilgotne, nie jest takie suche, zwykłe ciacho. No. Do tego jest zestaw klasyczny, czyli kawka. Ale Asia moja wymyśliła jedną rzecz. Muszę Wam to pokazać. Ciasteczko. Do tego idą truskawki ze śmietaną. Tak porozwalane. Ona sobie to rzuca na górę. Ja nie wiem, czy ja to zjem. Ale zobaczymy, czy to będzie dobre. Mówi, że przepyszne. Dwa kawałki już zjadła. I zobaczmy. Takie to wygląda. Nie wiem, czy głośno mówić, czy dobre, czy niedobre, bo będzie się cieszyła. Kochanie, bardzo dobre ciasteczko z tymi truskawkami, co wymyśliłaś.
Dziękuję.
No dobre. Spróbujcie sobie.
Mi też smakuje.
Asia krzyczy, że też jej smakuje. No smakuje, bo zjadła dwa kawałki. Także na pewno jej smakuje. Dobra. Niby takie zwykłe ciastko, powiem Wam szczerze, a już pół blaszki nam poszło. Bardzo dobre. Fajne jest to, że ono jest takie naprawdę wilgotne. Biorę się za kończenie ciastka, dopijam kawkę, a z Wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Oczywiście zapraszam wszystkich do subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. To zachęcam, zróbcie. Naprawdę u nas się cały czas coś dzieje, a może się dziać jeszcze więcej. To wszystko zależy od Was. A dzisiaj kończę. Trzymajcie się, buźka, pa pa.